Witajcie. Wyjątkowo nagrywam film nie na swój kanał, tylko dla Łukasza Kempy, bo taki pomysł ma i jestem na tak. Zanim zabrałem się za nagrywanie, zastanawiałem się, co jeszcze można więcej powiedzieć na kanale Łukasza. Po prostu ten facet wyczerpał materiał już chyba we wszystkie możliwe strony i zrobił to świetnie. To jest encyklopedia dobrych porad. Jest do tego skromny, dlatego mówi czasem, że nie jest, że nie może tego brać jako odnośnik i tak dalej. Ale ja go też słucham z przyjemnością i, i potwierdzam, że to, co on mówi, jest zgodne z prawdą, zgodne z prawem. Zatem ciężko mi było znaleźć jakiś pomysł na to, co jeszcze można powiedzieć przyszłym kierowcom albo młodym kierowcom. I wpadłem na pomysł, że opowiem o pewnej aplikacji. Nie jest to lokowanie produktu, nikt za to na tym nie zarabia, ale chcę o niej powiedzieć, dlatego że jest bardzo przydatna dla ludzi, którzy rozpoczynają swoją przygodę z ciężarówką, którzy mają małe doświadczenie, a również przydaje się, może się przydać starym wyjadaczom, którzy jadą w rejony, których nie znają, albo jeżdżą w różne rejony, a nie na stałych trasach. Mianowicie aplikacja ta nazywa się Truck Parking. Jest ona bezpłatna. I co ona nam daje? Jest to przede wszystkim spis praktycznie wszystkich możliwych parkingów w Europie, również tych przy jakichś strefach przemysłowych, nie tylko parkingi te klasyczne ze stacjami czy dzikusy, ale to nie chodzi o to, że to jest wykaz tych parkingów. Ta aplikacja daje dużo, dużo więcej, przede wszystkim pomocy użytkownikom tej aplikacji. A dlaczego? Mianowicie, po uruchomieniu aplikacji należy wpisać kierunek, w jakim jedziemy. Jaki jest nasz cel. I wpisujemy sobie na przykład tam, nie wiem, Wenecję. On pyta następnie o czas, jaki pozostał nam w tacho. Maksymalnie można, wiadomo, wstukać cztery godziny trzydzieści minut, a najlepiej zrobić to zgodnie z prawdą, czyli na przykład teraz musiałem wpisać trzy trzydzieści sześć, bo tyle mi zostało jeszcze jazdy do przerwy.
E, co nam to daje? E, aplikacja, ponieważ ona ma kontakt z internetem, pokaże nam, do którego maksymalnie parkingu dojedziemy, e, mając ten czas, i pokaże wszystkie wcześniejsze parkingi. Ona to pokazuje na bieżąco. W związku z tym, jak jedziemy, to możemy zobaczyć za kilometr, za pół zjazd, tak, że jest parking. Następny, następny parking i wszystkie na trasie w czasie, który mamy. Dodatkowo pokazuje, ile nam zostanie czasu na tacho, jak na ten parking wjedziemy. Czyli można sobie pokalkulować, aha, jak pojadę na ten parking, zostanie mi dziesięć minut jazdy. Co z tego wynika? Że możemy sobie poplanować czas, jak mamy taką jazdę troszeczkę na żyletki. Eee, aplikacja dodatkowo pokazuje nam, ile ciężarówek może wjechać na dany parking. Tam są błędy, bo oni pokazują tylko punkty, nazwę to legalne, rajki, gdzie w praktyce wchodzi więcej tych ciężarówek, ale można mniej więcej poznać wielkość tego parkingu. Następnie e, możemy zobaczyć, co jest na tym parkingu. Czy jest stacja benzynowa, czy jest e, Wi-Fi, czy jest kibel, czy jest sklep, czy jest prysznic, czy parking jest płatny, czy jest bezpłatny, e, czy jest chroniony, czy jest oświetlony. Wszystkie, tam tego jest dużo więcej. Na podstawie ikonek. Plusem jest tego to, że można się meldować na danych parkingach i wtedy można wrócić. Aha, tutaj stałem. Bo aplikacja będzie widzieć, że myśmy już tam byli. Następnie e, można zostawiać komentarze. Czyli jak widzimy jakiś... i ocenę. Czyli jak widzimy jakiś parking, można sobie w niego kliknąć i poczytać ocenę. A ludzie najczęściej oceniają, czy jest tani, czy jest drogi, czy jest darmowy. Czy są blisko sklepy,
After five hundred meters, take the exit.
czy są o, czyste toalety, czy jedzenie jest dobre, czy są, czy jest tanie jedzenie, czy drogie, czy obsługa jest sympatyczna. Także e, jest naprawdę dużo, dużo fajnych, ciekawych e, pozycji, które e, pomogą Wam e, w pracy.
Take the exit.
Fajne jest również to, że ta aplikacja jest darmowa. Także zachęcam Was, Truck Parking, korzystajcie z niej. Ułatwia naprawdę życie, zwłaszcza jak nie jeździcie na stałych trasach. Jeśli jesteście fanami strony Łukasza Kempy Truckera, zostańcie z nim. Jeśli nie, klikajcie subskrypcję, słuchajcie tego wszystkiego, bo warto. Natomiast e, zachęcam tych, co jeszcze mnie nie znają, do wejścia na, e, na mój kanał Bart In Truck. Zapraszam, tam są różne filmy. Nie wiem, czy lepsze, czy gorsze, sami ocencie. E, I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.